Elo mordy, wita Alojzy Kmicic. To jest specjalny hardcore dla prawdziwych fanów. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zaczynamy. Chciałem pozdrowić Lena Szulik z Wielunia. Chciałem pozdrowić Krzyśka Żygota. Chciałem pozdrowić Norberta Rybaka z Wisconsin. I 100 lat dla Łukasza Chmielewskiego z Katowic. Trzymaj się, wariacie, 100 lat. Pozdrawia Alojzy. Zaczynamy przedstawienie. Będę was ruchał do białej kości. Zaczynamy.
10. dzień miesiąca to dla pani Jadzi czas wypłaty emerytury. Dziś odwiedzi ZUS na bank. Znam na pamięć trasę z placówki do kamienicy, do której uda się staruszka, gdy odbierze hajsu pliki. Pensja za 3 miesiące odebrana naraz. Nie ufa listonoszowi, woli hajs odbierać sama. Koperta wypchana gruba jak jej Nokia bez klapki. Opuszcza budynek ZUS-u bogatsza o 7 kafli. Najpierw pójdzie do apteki po leki na chore nerki, potem zniknie z oczu kamer, wchodząc do ciasnej alejki. Bardzo optymalny skrót, chociaż trochę niebezpieczny. Są w nim dwa zakręty, w którym często ludzie gubią zęby. Na ścianach graffiti, Legia, swastyki, przekleństwa w całej trasie. Na jej chatę nie ma lepszego miejsca na zasadzkę bez świadków, bez szansy na pomoc. Stoję od razu za rogiem z wyciągniętą białą bronią. Nikogo wokół nie ma, można egzekwować plan. Staruszka skręca tam, gdzie już czekam na nią ja. Kopię ją protezę nogi, ile siły mam. Słychać trzask, padła na glebę, następnie popadła w płacz. Stara kurwo, dawaj hajs, albo będzie druga noga. Torebkę wyrywam z paska, gazem jej psikam po oczach. Sprzedaję na mordę kopa, po czym spierdalam w podskokach. Szukam w torebce koperty, znajduję tylko skolpolan. Jadzia schowała kasę do kieszeni kurtki. Zawsze wiedziała, jak mnie wkurwić, muszę się wrócić, to ryzykowne, ale chuj z tym, przecież nie dam się pokonać starej, niepełnosprawnej kobiecie. Policja jeszcze nie jedzie, jak usłyszę sygnał, prysnę, szybko zerkam zza rogu, ktoś pomaga tej dziwce. Podbiegam z zapytaniem, czy mogę im jakoś pomóc. Dobrotnica prosi, bym użył swojego telefonu, czyli nigdzie nie zadzwonił. Po kryjomu chwytam nóż, dźgam go w płuca przez plecy, dopóki nie utraci tchu. Przeszukuję starszą panią, pierwsza, trzecia, piąta kieszeń, szmato, gdzie ta koperta? Gadaj, bo cię wybebeszę. Stara szprycha nie oddycha, pewnie zawał lub fakt, że zatoki ma zapchane.